Także jak sobie spojrzymy na całość kompozycji, to zobaczymy, że te włosy nam się jak jarzeniówka palą. Na samych granicach tych shape'ów wprowadzamy teksturę, a to, co jest skonsolidowane, tak bardzo tej tekstury nie musi pokazywać. Sprawdzam, że kompozycja jest czytelna, że te shape'y są czytelne w tej kompozycji, że mi się nie robi szum jeden, a mama łyga. Cześć! Ja jestem Gad i zwykle rysuję takie rzeczy. A ostatnio dostałem komentarze, że troszkę za dużo bezbytkiego humoru, że jestem infantylny, że wstyd pokazać koledze. Dlatego dzisiaj postaram się troszeczkę poważniej podejść do materiału. Co jest najważniejsze dla ciebie w sztuce, jak robisz arta? Czy jest to anatomia, proporcje, kolory, to żeby cycki były duże i dupa była jędrna? Najważniejsze, abyś ty miał satysfakcję z tego, co robisz, żebyś czuł się dobrze, żebyś codziennie rano mógł wstać i spojrzeć sobie w oczy w lustrze i powiedzieć: tak, zrobiłem kawał dobrej roboty. <clears throat> Dobra, koniec coachingowych bredni. Teraz wsiadam do mojego helikoptera na dachu mojej willi i powiem wam, co naprawdę jest ważne. Chodzi mi technicznie, co jest ważne. Jest kompozycja. Ważne są kształty, ich relacje. I możesz sobie narysować stożek i kulę obok siebie, albo możesz narysować to tak, albo możesz narysować to tak, żeby było ciekawiej. To czemu, czemu rysujesz tak? Wyobraź sobie, że robisz portret dziadka. To ustawisz sobie jego łeb o tak. Ale zobacz, że to może być ciekawsze w odbiorze. W ten sposób, albo na przykład w ten sposób. Pamiętaj, twoja babcia ma dużo więcej potencjału. Także dzisiaj sobie zrobimy kapiszony, ja wezmę te prace, które mi wysłaliście, ale zanim będziemy rysować, to chciałem pokazać parę rzeczy, żebyście zrozumieli mój proces myślowy i żebyście wiedzieli, czego szukać w tym wszystkim. Pomyśl sobie, jakich artystów lubisz, gdzie patrzysz na arta i mówisz, wow, fajny art. Gdzie będziemy widzieli kształty, mrużąc oczy, albo oddalając obrazek, albo po prostu za pomocą, no, b, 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 b. Także będziemy sobie szukać shape'ów na tych artach i będziemy to identyfikować za pomocą kontrastów, czyli tam, gdzie będą globalnie kontrasty i to będzie przyciągało twoją uwagę. Także ja sobie wezmę pod lupę takiego artystę Sam Does Art i na przykładzie tego portretu sprawdźmy, co przyciąga nasz wzrok. Że tutaj się mocno po prostu sylwetka twarzy wybija. Jasne, na samej twarzy też mamy jakieś shape'y, natomiast ich kontrast względem tego, co się dzieje między postacią a tłem, jest dużo mniejszy. Także jak sobie spojrzymy na całość kompozycji, to zobaczymy, że te włosy nam się jak jarzeniówka palą, tworzone są takie wyraźne kształty właśnie z tej sylwetki i ta postać kontrastuje mocno z tłem. No i jak sobie porozbijamy to na shape'y, no to możemy zauważyć właśnie takie coś. I tutaj masz drugi art. Na tym arcie dużo wyraźniej widać, że pewne kształty, które nam uciekają w takie ostre, trójkątne jakieś wielokąty, to widzimy tego typu shape'y przede wszystkim zarysowane na postaci w taki sposób, żeby oddzielić światło od cienia. Jak sobie spojrzycie, to światło jest takie mocne, jarzące się, praktycznie białe kolory, natomiast w środku lokalnie też tam się pojawiają te trójkąty. Jak macie te fałdy, no to widać te kształty, ale kontrasty między tymi rzeczami w cieniu są dużo mniejsze niż te kontrasty, które nam się pojawiają między światłem a cieniem. Także jak sobie poprzybliżamy w, w te obszary, to będziemy widzieć te kształty Ale globalnie to, co nam się w kompozycji wydziela, to są właśnie te światła. To jest ten obrys postaci, ta sylwetka, która nam się kształtuje. Ja pokażę Ci, co to jest konsolidacja. I to nie chodzi o to, że ja Ci będę konsolidował kredyty teraz, bo jestem ubrany jak przedsiębiorca finansowy. Bo konsolidacja, czyli łączenie rzeczy. Jak sobie spojrzysz na ten plik web trzy kropka P N G z twoim dziadkiem, to zobacz, że możesz sobie na przykład za pomocą filtru posterize, albo za pomocą indeksowania, albo za pomocą innych metod skonsolidować pewne grupy walorowe do poszczególnych kształtów. Także jak mamy rozciągnięte coś w gradiencie, to sobie możemy to zgrupować do jednego kształtu i to można zrobić nawet za pomocą prostych filtrów. Także zabieramy się do pracy już konkretnie. Norbert wysłał takiego furasa, o. Jasne, tutaj byśmy mogli dywagować nad ogromną liczbą rzeczy, ale ja dzisiaj się skupię na tych właśnie kształtach w kompozycji i nawet w tym przypadku nie będziemy za głęboko wchodzić w, w światło, nie będziemy się bawić w jakąś anatomię, w zmianę rzeczy, które są w tle, tylko raczej pogrupujemy rzeczy w te shape'y, damy te wyraźne kontrasty w odpowiednich miejscach, tak, żeby nam się to po prostu wizualnie lepiej prezentowało. No i ja tutaj zacznę od zakrycia cyców, żeby mnie YouTube nie pobił, chociaż ostatnio na YouTubie to niezłe rzeczy widziałem, także ja nie wiem, czy YouTube ma coś przeciwko. Więc zacząłem tutaj od góry pracę, pozaznaczałem sobie trochę wyraźniej te kształty, zbiłem trochę to światło we włosach, bo według mnie było troszkę za mocne, także ja je trochę zredukowałem, ale zaznaczyłem te kontrasty między światłem i cieniem dalej wyraźnie, żeby nie było takiego bardzo gradientowego przejścia. I jak zszedłem tutaj na pracę przy płaszczu, to też dużo takich trójkątnych kształtów, żeby oddać to, jak ta tkanina się układa, żeby to nie był tylko ten pattern gradientowy widoczny, tylko właśnie, żeby można było oddzielić jakieś kształty w kompozycji, tak? Żebyśmy widzieli te trójkąty, żebyśmy widzieli to, gdzie światło wchodzi, a gdzie nie wchodzi, gdzie jest cień. Tutaj jak wszedłem w oko, to też troszeczkę mocniej sobie te kształty zaznaczyłem, bo to oko powinno być fokalem, tak? Tam powinny być kontrasty, powinno być widoczne, co się dzieje, hard edge i soft edge obok siebie. Coś tam jeszcze pogrzebałem w tle, trochę sobie pokonsolidowałem na tej wodzie jakieś rzeczy, z przodu fale, także żeby tego szumu było mniej, a żeby były rzeczy czytelne w kompozycji. Jasne, tu możemy sobie wchodzić jeszcze głębiej, dodawać highlighty, coś tam porobić, podbić core shadowy, jak mamy za niskie kontrasty, ale warto byłoby ustanowić właśnie te shape'y w tej kompozycji, żeby to nie było wszystko takie gradientowe z lewej do prawej, przyciągamy soft brushem i koniec. Tylko zastanówmy się, gdzie te shape'y mogą być widoczne, nie? Lepiej zrobić więcej hard edge'y i bardziej widoczne shape'y, niż żeby wszystko było zblurowane, nie?
Dezy przysłał mi pracę z portretem Revo. I co, jakie shape'y tu są widoczne? Trochę szumi nam to wszystko, brakuje mi tutaj hard edge'y właśnie, jakiegoś ugruntowania w tych kształtach, wszystko jest takie rozmyte. Ale na pewno plusik za ten zielony line art, on jest dość ciekawym elementem kompozycyjnym i można to na pewno wykorzystać fajnie. Na początku wywaliłem ten trójkąt tu z policzka, bo on mi trochę przeszkadza, ja go potem dodam w innej formie. I sobie go zmienimy gradient mapą tam czy multipliem. Podkreślam, że spody warg są ciemniejsze niż góra warg, bo płaszczyzna jest skierowana w innym kierunku. Ja bym tutaj się skupił właśnie na podkreśleniu tych planów twarzy za pomocą tego shape designu. Można sobie spokojnie falofy światła zaznaczyć, midtony nawet. Zaznaczam tą konstrukcję nosa, łuki brwiowe, oczodoły, tak, żeby tam pokazać, że ten shape się zmienia, że tam coś się dzieje kompozycyjnie. I to też nam wyciąga formę, tak, tej postaci. Wiemy, gdzie są zmiany planów przez to. I ja to buduję najpierw od takich dużych kształtów, a potem wchodzę coraz głębiej. Jak macie coraz więcej tych kształtów i są coraz mniejsze, to też można się zacząć bawić właśnie w blendowanie między nimi, ale ważne, żeby w tym dużym skopie te kształty były jakoś widoczne. Także ja tam sobie dłubię trochę, żeby postać trochę wyciągnąć kompozycyjnie, no to dodaję od tyłu takiego rim lightcika sobie mocniejszego i to nam właśnie zrobi taki mocny kontrast między światłem a cieniem i to będzie trochę nasz point of interest, to nam wyciągnie sylwetkę postaci lepiej. No i oczywiście zapomniałem dorobić zarostu, który zamalowałem, ale to nie ma znaczenia. Dodałem coś to na poliku, dodałem trochę temu grubości, bo nie wiedziałem, co to jest, ale tak lepiej mi to się działo. I jakby odtąd już sobie możesz mazać, robić blendy, nie blendy, ale masz w kompozycji shape'y ustanowione. I ważne, żeby one ci za bardzo nie poznikały dalej. Potem masz te kształty, żeby to było flow i żeby było widać te konstrukcje, żeby ta forma nam wychodziła z obrazka wręcz. Wychodzi z obrazka? Nie wiem, czy bez sensu, jak ona ma wychodzić z obrazka. Ważne, żeby ta forma była widoczna, czytelna właśnie. To zrobi możemy... Sorry, musiałem na chwilę wyjść. Oglądaliście Arcane? No, ja ledwo dałem radę obejrzeć pierwszy sezon Arcane, bo ja mam więcej niż trzy szare komórki i nie lubię, jak postaci się cofają w rozwoju. Ale no trzeba przyznać, że ładnie wygląda Arcane i pewnie fanom ligi się podoba, bo piu piu, Jinx, Vi, piu piu, Jayce biega z młotkiem, piu piu, o Warwick, piu piu.
Oj, plus jeden, bratku.
Także tutaj mamy obrazek z Jinx z Arcane. To jest ta postać z Arcane, której się nie da polubić, bo jest tak źle napisana. To pamiętacie tego dziadka, co ja wam na początku go pokazywałem? No to tu masz właśnie takie rozwiązanie kompozycyjne, że no narysowane Jest. Nie ma za bardzo gry światłem ani cieniem. Spróbujemy czegoś nowego. Narzućmy jakieś inne rozwiązanie. To ja sobie wszystko wrzucę w cień za pomocą layera na multiplyu i potem wygumkuję pewne kształty w tym layerze, tam gdzie będzie nam docierało światło, gdzie będą się jakieś shape'y właśnie tego światła tworzyć, które nam się będą na tej postaci układać. No i może trochę niepotrzebnie zmieniłem klimat tego arta, bo ona była taka fajna, przyćpana, ja trochę za dużo y, tych kolorków ciepłych wrzuciłem, no ale no niestety. Natomiast kolory sobie można zmienić, tam ekspresję sobie można zmienić, ale te shape'y dalej y, mogą być zachowane. Także to był główny element, który nam tę kompozycję wyciągnął trochę i jakby z tego buduję, wrzucam te kolejne kształty z tymi mniejszymi kontrastami między sobą. Trochę sobie tam poprawiam e, formę anatomiczną tej Jinx. Wyciągamy kolejne i kolejne kształty. To jest takie bardzo painterly podejście, tak jak mówię, potem można sobie to blendować, bawić się tym edge controlem, ale wydaje mi się, że fajnie tutaj shape'owo, kompozycyjnie można rzeczy pougrywać na początku i potem sobie dopiero z tego budować ten render. Tam, gdzie nam się zmienia mocno ten walor, gdzie to światło zanika, to możecie sobie dać taki hue shift mocny, że mocno się barwa zmienia. To jest taki efekt, który naturalnie występuje, a my sobie go w malarstwie potrafimy podkręcać i zmieniać te kolory też mocniej. Także gdzieś tam na tych terminatorach, na tych core shadowach można sobie dodać te rozbłyski e, i w innych kolorach, to też tam kompozycyjnie potrafi fajnie rzeczy powyciągać, bo nie dość, że kontrastujemy walorem, to kontrastujemy też kolorem sobie w tych miejscach. Tak jak mówię, może mood nie jest zachowany do końca. Teraz tak patrzę, że to pewnie trochę przedobrzyłem z tymi ciepłymi kolorami. Jak tak na to też w walorze spojrzymy, no to wydaje mi się, że ta kompozycja jest bardziej interesująca. Teraz czas na Hatsune Miku. Neksik. Ja nie rozumiem fascynacji Hatsune Miku, bo według mnie Chubby Cherry jest lepsza, także nie rozumiem, czemu w ogóle rysować Hatsune Miku, jak możesz rysować Chubby Cherry. Także następnym razem, żebyś narysował Chubby Cherry. Ogólnie jak se patrzę na ten arcik, to proporcje spoko, tam perspektywa, anatomia nawet siedzi. Podobny zabieg jak w poprzedniej sytuacji. Ja sobie narzucę tutaj multiplya i wyciągnę pewne kształty, które są w świetle, żeby ta kompozycja była trochę bardziej interesująca, żeby to nie było takie płaskie. No i tutaj trochę tej tekstury we włosach, bo troszeczkę nam się zrobiło spaghetti. Bardzo dużo takich pojedynczych pociągnięć, a tu też właśnie możemy skonsolidować, połączyć to w jakieś większe grupy i tak naprawdę tylko na zmianach płaszczyzn sobie tą teksturę zaznaczać, a to, co jest w środku, przecież tam nie musi być tych włosków widocznych tak bardzo. Najważniejsze co? Cyce się świecą, ładnie baba wygląda. Także na samych granicach tych shape'ów wprowadzamy teksturę, a to, co jest skonsolidowane, tak bardzo tej tekstury nie musi pokazywać. Shape'y są widoczne, to najważniejsze. Wiadomo, tak jak mówię, nie? Pół godzinki, więc nie wchodziłem jakieś specjalnie w render, bo tutaj można to wszystko podopieszczać, ale wydaje mi się, że w fajny sposób już tutaj malarsko jest ta kompozycja wyciągnięta.
Mari tutaj wrzuciła portret chłopski, elficki, elegancki. Bardzo ładny, taki subtelny. Bardzo mi się podoba. Ale dla mnie kompozycyjnie jest brak balansu. Widzisz, że to wszystko po lewej stronie jest przez tą grzywę ściągniętą, a wszystko po prawej jest takie ciemne. Jakby jakbyś zrobił sobie trójpodział, to pierwszą kolumnę z lewej masz jasną, a dwie po prawej masz ciemne, to nie wygląda zbyt dobrze. Fajnie jakbyśmy to bardziej zbalansowali, troszeczkę się pobawili tym, żeby to było zrównoważone w kontekście całego obrazka. Także ja trochę sobie porozbijam te kształty, e, poszukam trochę więcej różnych rzeczy, aniżeli tylko te basicowe dwa tak naprawdę, które nam na pierwszy rzut oka były widoczne, żeby ta twarz nam się trochę wypopowała, może trochę światła na samą twarz można wrzucić. Postarałem się trochę żywszych kolorów wprowadzić, żeby to nie było takie monotonne. Pamiętamy o tym, że na tym Terminatorze możemy mocniej te kolory pozmieniać i tu nawet różowy działa. Dalej starałem się w takim pastelowym, subtelnym klimacie to trzymać, ale troszeczkę więcej wariacji. No, no i tak jak mówię, nie, żeby te shape'y były gdzieś tu widoczne. Będę powtarzał to samo do znudzenia w tym materiale. Shape'y, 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 bo tutaj mieliśmy też ten przypadek, że to było trochę za mocno skonsolidowane w takie dwie grupy, więc ja to sobie porozdzielałem, żeby to było bardziej interesujące. No, i teraz czas na Meliskę. Meliska to ciśnie all day long. Chłop se siedzi na kanapie i gra w karty. Tutaj możemy się zabawić mocniej. Mamy tą postać, która nam trzyma ogień. I to jest dość tricky, trudne. Ja tutaj się skupiłem na tym, żeby ten klimacik mocniej podciągnąć, właśnie za pomocą tego światła trzymanego w ręce. No i niech to światło pada nam bezpośrednio na postać i ten fall off, czyli yy, jakby strata energii tego światła będzie bardzo duża, bo to światło jest blisko, jest małe. To nie jest słońce, które jest daleko, tylko to jest małe źródło światła blisko, więc ono będzie szybko wytracać energię wraz z odległością. Także wyciągnąłem sobie jakieś pojedyncze kształty tutaj w kompozycji, e, tak żeby ten mood jeszcze mocniej podkręcić, tylko jakieś pojedyncze e, elementy mi świecą, a reszta została mocno ściemniona i z tego myślę też można spokojnie sobie budować dalej arcika. Teraz najważniejsze, czyli Lusia wysłała zdjęcie swojego konia. A ja nie jestem koniarzem. Ja z góry przepraszam, bo ja nie mam dużego doświadczenia. To jest mój pierwszy raz z koniem, więc trochę bolało, jak to robiłem. Możliwe, że Lusia nawet narysowała lepszy koń niż ja, ale to nic. Robimy kompozycję. I to, co Lusia nam tutaj zaprezentowała, jest mało zbalansowane. Jedyne, co mi się tak naprawdę rzuca w oczy, to jest ten pasek na nosie i to oko, a reszta jest taka trochę brak temu ładu, składu, brak jakiejś hierarchii. Ja sobie nawet to wyjąłem z kwadrata, ja nie wiem, czy to miało być na Instagram. W zasadzie plan jest taki, żeby całość przeorać i tą kompozycję ustanowić sobie od zera, tak naprawdę. Bierzemy tego konia, ten pysk, to centralne miejsce, ale Mocno to zmienimy tutaj już. Trochę mi zajęło się przepychanie z tą anatomią tego konia. Ja mu w pewnym momencie nawet dodałem brwi, bo myślałem, że koń ma brwi, a potem patrzę, koń jednak nie ma brwi, to źle wygląda z brwiami. Także okazuje się, że koń nie ma brwi. W sumie jest to logiczne, bo ma tak naprawdę brwi na całym ciele, bo to ma takie małe włoski na całej, na całym pysku. To w sumie brwi ma jakby połączone i z brodą, i z, no, z włosami na nosie, i z... Ja nie mam włosów. I z fryzurą swo-, nie. Fryzurę ma osobno. To ja już nie wiem, jak koń działa. W każdym razie tutaj też przy tym procesie możecie zauważyć, że ja sobie często oddalam obraz. To działa na podobnej zasadzie jak mrużenie oczu. Widzicie po prostu lepiej elementy, które wam się w kompozycji będą wyróżniały. Także ja w ten sposób sprawdzam, że kompozycja jest czytelna, że te shape'y są czytelne w tej kompozycji, że mi się nie robi szum jeden, a mama łyga. Przemalowałem parę razy to oko, ustanowiłem sobie te shape'y i już było w miarę gitara według mnie. Ten oryginalny zamysł tego kółeczka też został wprowadzony później. Trochę wyszedł diplodok z niego, ale ja tu nie jestem po to, żeby malować konie, tylko po to, żeby pokazać kompozycję na tym arcie, że może być ciekawsza. No i teraz prawdziwa rodzina furasów. Już mi się nie chce ósmy raz tego samego tłumaczyć, więc tu macie speed paint po prostu w tle, bo ja się będę kręcił w kółko z, z tłumaczeniem. Zaczynam sobie lokować te właśnie duże shape'y. Trochę się pobawiłem na tego arta, troszkę więcej czasu mi zeszło, bo był trochę bardziej złożony, ale wydaje mi się, że efekt końcowy no jest odrobinę czytelniejszy, rzeczy są odrobinę czytelniejsze w tej kompozycji. Wiadomo, że to jest mocno niedopieszczone, pewne rzeczy zostały jakoś uproszczone i tak dalej, ten render jest trochę kulawy tutaj, ale wydaje mi się, że kompozycyjnie jest to bardziej czytelne mimo wszystko i te shape'y i ta forma jest też wyraźniejsza, cienie też tam jakieś podmalowałem i tak dalej, żeby to wszystko nie było takie płaskie, nie? Także to są bohaterowie. Jeszcze raz podsumowując, bohaterowie naszego odcinka przed i po. Wy sobie ocenicie, czy to jest fajne, czy to jest niefajne. Dla mnie chyba jest lepiej, ale ja głupi jestem. Pewnie nie dla każdego zrobiłem lepiej. To nie ma znaczenia. Tak czy siak chyba jakąś wiedzę się z tego da wyciągnąć. I pewnie interpretacja pewnych rzeczy też nie jest w stu procentach taka, jaka powinna być, ale nie interesuje mnie to. Jak ci się nie podoba, to se sam przymaluj. Także ja się jeszcze nie wystrzelałem ze wszystkich prac, które doszły. Cały czas do tych kapiszonów mamy pewien backlog, do którego będziemy wracać pewnie i będziemy robić. Ale jeżeli też chcecie wysłać swoje prace na kapiszony, to
A jeżeli chcesz się nauczyć tak cieniować, to zobacz ten materiał.